Gaz w Europie jest pięciokrotnie tańszy niż to było w okresie, gdy najbardziej obawialiśmy się o kryzys energetyczny. Skąd te zmiany cenowe? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, Michał, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dlaczego ta obniżka jest aż tak głęboka?
No jest, można powiedzieć, tanio względem oczywiście tego, co działo się w szalonym 2022 roku, natomiast wciąż drogo patrząc na to, co działo się przed 2020 roku, ponieważ no bardzo często ten gaz kosztował jednak 30-40 dolarów za mega, przepraszam, euro za megawattogodzinę. Natomiast no, to, że jest tanio względem 2022 roku, no jest to efekt po prostu bardzo, bardzo niskiego zużycia. Jeżeli popatrzymy sobie na zużycie gazu w Unii Europejskiej, jest ono nawet dwu- czy trzykrotnie niższe niż średnie z ostatnich 5 lat. No, a czego jest, jakby skąd tak niskie zużycie? No oczywiście wystarczy spojrzeć na to, co dzieje się na zewnątrz. Mamy bardzo, bardzo wysokie temperatury, dlatego tak naprawdę nie trzeba grzać się w domach, nie trzeba grzać się w mieszkaniach. Oprócz tego oczywiście mamy destrukcję popytu, jeżeli chodzi o przemysł, ogólnie o firmy. Tutaj to zużycie znacząco spadło, ponieważ jeżeli popatrzymy sobie na dostawy, to te dostawy wcale nie są jakieś ekstremalnie duże. Jeżeli popatrzymy sobie na dostawy do Europy w ostatnich tygodniach, to są one niższe niż w 2022 roku w tym samym okresie. No oczywiście jest to efekt tego, że do Europy trafia tak naprawdę śladowa ilość rosyjskiego gazu. Natomiast co ciekawe, import gazu z Norwegii na ten moment jest minimalnie niższy niż w zeszłym roku, a tak naprawdę ten import powinien być większy, biorąc pod uwagę to, że nie mamy dostępności do rosyjskiego gazu. Również jeżeli chodzi o gaz LNG, tutaj też ten import powinien być zdecydowanie wyższy, więc tak naprawdę wciąż mamy sporo znaków zapytania co do tego, jak będzie wyglądał przyszły sezon grzewczy. Oczywiście
Ale stopień wypełnienia magazynów gazem jest nadal bardzo wysoki, stąd już nawet pojawiły się dość optymistyczne prognozy dotyczące kolejnej zimy, że być może nie okaże się ona groźna i w zasadzie te obawy o kryzys energetyczny odchodzą.
Faktycznie w Unii Europejskiej mamy wypełnienie magazynów powyżej 80%, w Polsce około 90%, więc jest naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli zapasy spadałyby w takim tempie jak w ostatnich 2-3 tygodniach, to sezon grzewczy moglibyśmy zakończyć nawet z wypełnieniem magazynów na poziomie 70%, więc takie sytuacje w historii się nie zdarzały, więc byłoby naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Natomiast przypomnę to, co powiedziałem przed momentem, czyli no, import gazu do Europy nie jest wcale duży, więc kluczem jest tak naprawdę wciąż niskie zużycie, więc jeżeli zima nie zaatakuje jeszcze w tym roku, powinno być bardzo dobrze. Niemniej nie można spoczywać na laurach i oczywiście władze europejskie powinny szukać możliwości ściągania jeszcze większej ilości gazu z innych części świata niż Rosja, a też trzeba pamiętać, że Rosja wciąż wysyła trochę gazu do południowej Europy, więc tu też Rosja może jeszcze sporo namieszać, więc teoretycznie jest szansa na wygraną, jeżeli chodzi o kryzys energetyczny. Jeżeli wypełnienie magazynów faktycznie będzie 60-70% na koniec okresu grzewczego, to jest tutaj potencjał do tego, że ceny będą dalej spadać. Z drugiej strony ceny europejskie muszą być na tyle atrakcyjne dla dostawców, aby tutaj móc tego gazu ściągać zdecydowanie więcej, więc oczywiście mamy okolice 50-60 dolarów euro za megawattogodzinę, natomiast nie spodziewałbym się powrotu do 30 euro za megawattogodzinę, biorąc pod uwagę to, że te dostawy gazu muszą być kontynuowane i muszą być zdecydowanie większe. Oczywiście w Stanach Zjednoczonych powraca do działalności terminal eksportowy Freeport, więc tego gazu w Europie LNG będzie nieco więcej. Niemniej tak czy inaczej trzeba w dalszym ciągu szukać dostaw z Australii czy również z krajów arabskich, więc no, nie jest jeszcze jakoś bardzo, bardzo źle, jeżeli chodzi o dostawy, natomiast na ten moment są one niższe niż w 2022 roku, więc tu jest jeszcze sporo miejsca tak naprawdę do zrobienia.
Ale nie spodziewasz się jakiegoś spekulacyjnego ataku na ceny gazu w najbliższych miesiącach?
Znaczy nie wykluczałbym tego, ponieważ no tak jak już mówiłem, Rosja wciąż dostarcza gaz do krajów południowej Europy, więc jeżeli ten szlak zostałby zamknięty, no to nie można wykluczyć powrotu powyżej 100 czy 150 euro za megawattogodzinę. Oczywiście będą to najprawdopodobniej krótkotrwałe ruchy, natomiast Nie jest to też scenariusz bazowy, ale no jednak trzeba pamiętać, że Rosja wciąż troszkę tego gazu jeszcze tłoczy. Niemniej oczywiście też Rosja jest pozbawiona różnych sposobów zarabiania, ponieważ oczywiście w tym momencie mamy embargo na ropę naftową z Unii Europejskiej. Za moment wchodzi embargo na paliwa ropopochodne, więc oczywiście Rosja będzie potrzebowała, żeby sprzedawać gaz tak naprawdę gdziekolwiek. Natomiast też nie spodziewałbym się tego, żeby Rosja nagle zaczęła sprzedawać gaz powiedzmy do Polski czy do Niemiec poprzez gazociąg Jamał, bo ten gaz sprzedawać, ale nie spodziewałbym się, żeby ten szlak został na nowo otwarty, więc przede wszystkim tutaj Europa powinna szukać możliwości ściągania większej ilości gazu LNG i również gazociągami z krajów właśnie arabskich czy również afrykańskich.
O tym, co się dzieje z cenami gazu w Europie, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję, Michał, za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję również.